Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila, dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut w ten intrygujący świat bohaterów. Sprawdź, co wydarzy się w odcinku dwieście osiemdziesiąt, który zostanie wyemitowany w dniu dwudziestego pierwszego października w T V Scoop pierwszej. Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście osiemdziesiąt poniedziałek dwudziestego pierwszego października. Tekin próbuje uciec, ale zostaje zatrzymany przez Halila i Hakana. Zeynep dowiaduje się, że inwestorka Deria była oszustką, a Halil w rzeczywistości chronił ją przed rozczarowaniem, co zmienia jej spojrzenie na niego. Dziewczyna jedzie do hotelu na spotkanie z mężem. Tam Halil wyjawia jej prawdę o Tekinie i Kazimie. Selma i Eren godzą się po kłótniach związanych z konkursem, decydując się razem stawić czoła problemom finansowym.